Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Xenoversa. Intro. I lecimy z tematem. Wybieramy postać i lecimy ciąg dalszy. Jest to odcinek taki częściowo fabularny, częściowo pytający i informacyjny. Jak będziecie chcieli, to dajcie zna- znać w komentarzach co i jak. Ponieważ odcinek jest pytaniem, czy wolicie mieć Xenoversa na odcinkach, czy wolicie go na live'ach? Bo mimo wszystko jest to trochę bijatyka i sprawdzimy, ile osób będzie chciało odcinki, a ile osób będzie chciało live'y. Pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji na kanale, ponieważ im nas więcej, tym lepiej. A my lecimy do pierwszych pięciuset subskrypcji, potem do tysiąca. Lecimy z historią. Dobra. Powiem wam szczerze, że przez to, że my, członkowie Patrolu Czasu, bronimy przepływu czasu i wyprowadzamy go na właściwe tory.
うむ。
Zajmujemy się <clears throat> typami spod ciemnej gwiazdy, którzy zakłócają bieg historii. Musimy mieć mnóstwo mocy, by z nimi walczyć. Dlatego też regularnie ćwiczymy.
はい。
Dzień dobry. Jeśli chcesz się dowiedzieć czegoś o trybie pojedynku Z R lub mieście Tokoki, zapytaj mnie. Baza danych obecnie się wczytuje.
よ
Czasem nazywa się nas dziwną rasą, ale nie jesteśmy aż tak dziwni jak Majini. Oni są całkiem interesujący. Skąd się wzięli?
<clears throat>
うむ。
O, a więc to ciebie wezwał Shenron. Krążą plotki, że udało ci się wstąpić do elity specjalnej. Hmm, kto by pomyślał, pozory często mylą. Ja też biorę udział w patrolach czasu. I, i mam wyższy stopień, he he. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, wpadnij do mnie. Nauczę cię wszystkiego, co wiem o patrolach czasu. Kurde.
やあ。
Dzięki mojemu specjalnemu detektorowi sprawdzamy twoją siłę. Zobaczmy. Nie, nie masz siły. Co ty tu w ogóle robisz?
よ。
Tam... A co by się stało, gdyby ktoś poprosił Shenrona o sto życzeń? Muszę kiedyś spróbować. Ciekawe, czy Shenron by się wściekł. <laughs> Dobra.
やあ。
Dobra. To już czytaliśmy. O. Hm. Hm. Na nowym Nameku narodziło się kilku wojowników. Ponoć są tak potężni, że jak Sajanie, czy my? Hm. A, to są bitwy. Turnieje sztuk walki. Jak na razie tu jest pusto. Czytywanie. O Jezu, nie. E, uprzedzam, nie, nie, nie będę czytał wszystkich e, e, dialogów.
こんにちは。
いいもの入ってるよ。
よ。
Hmm. Nie znam cię. Dopiero zaczynasz w patrolu? Musisz się wzmocnić, aby odpowiednio wykorzystać tę robotę. Zału- yy, żółte dzioby muszą się wiele uczyć. O, ona wygląda jak osiemnastka. A on? On wygląda trochę jak... Po którego, zniszczenia któregoś wszechświata. Hmm, ciekawe. A tu co? O, jeszcze jest ty. Sprawdzimy wszystkich. Podróżuję w czasie, by naprawić zakłócenia w historii. Zakłócenia mogą skończyć się katastrofą. Ty też lepiej uważaj. Zobaczmy, co jest dalej. O! Wróciliśmy. Dobra, czyli mamy jeszcze tutaj.
ほう。
<clears throat> Siemaneczko. Ciężko pracujesz w patrolu czasu? Chyba dopiero zaczynasz. Oto dowód mojej przyjaźni. Będę cię zawsze strzec. Powodzenia. Otrzymujesz kapsułkę energii S. Zobaczmy, co jest tu. Na razie nie możesz przejść dalej. Okej. Czyli... Hmm. Kurier. Witaj u kuriera czasoprzestrzennego. Z tego systemu możesz wysłuchać przedmioty innym graczom lub je odbierać. W tej chwili wciąż mamy zamknięte. Wróć, kiedy otworzymy.
Dobra, teraz tak. Torba, opcje, lista graczy, dane rozgrywki. Torba. Moja lista przedmiotów. Aha, czyli jest tylko kapsułka. Lista umiejętności, czyli jeszcze żadnej. Lista wyposażenia. Jeszcze żadne. Dane rozgrywki. Aha, czyli tutaj mogę personalizować. O, personalizuj komplety. Aha, czyli to jest to, co ja mam, dobra. I pod Q będzie. Mm. Okej. I Trunks.
やあ。
<clears throat> Skoro tu jesteś, zapewne chcesz pomóc patrolowi czasu. Bardzo ci dziękujemy. Nie martwiłem się wcale. Zażyczyłem sobie u Shenrona, by przysłał kogoś silnego, by pomógł nam w walce. Chodź tędy. No to idziemy za Trunksem. Ciekawe, czy w tej części będzie chociaż jedna walka w tym odcinku.
ここが時の巣です。
Nazywamy to gniazdem czasu.
この場所を管理しておられる時の海王神様のお住まいと、
Najwyższa Kaj czasu mieszka tu i zarządza tym miejscem.
黒蔵庫と呼ばれる書物の倉庫があります。
Mamy tu też kryptę czasu, w której przechodzimy ważne testy. W sensie przechowujemy ważne teksty.
ぜひお願いしたい仕事があるので、早速ですが黒蔵庫へ行きましょう。
To jest pewna rzecz, którą chcę ci zlecić. Nic wielkiego. Ruszamy do krypty czasu. No to ruszamy do krypty czasu.
これは終わりと始まりの書。宇宙の時間、歴史の流れ、すべてが書き記された巻物です。ですが、いえ、まずはこれを見てください。
魔漢光殺法。
Ale to nie tak było. Przecież Raditz dostał szczała. Czyli co? Będziemy tłuc się z Raditzem?
ご覧の通りです。時空が歪み、あなたの伝え聞いている歴史とは結末が変わってしまっているはずです。俺たちの手で本来の結果に戻し、歴史の改変を直さなければなりません。あなたの力で悟空さんたちを助けてあげてください。
Dobra.
お願いします。
No to lecimy pomóc Goku. <laughs> Rok tysiąc... Rok, rok siedemset sześćdziesiąty piąty.
うわうわ
最後にもう一度だけチャンスをやろう。俺たちの仲間になれ、カカロット。はっ！
うわ
そうすればお前もお前の息子も助けてやる。
うるせえ。ほら、おめえらの仲間になんて絶対なんねえぞ。
そうか。だったらお遊びはこれまでだ。の。
お父さんをいじめるな。うわ
おこのガキ！
や、やめろ。
Coś ci chyba nie wyszło.
の。
<laughs>
なんだと？
き、貴様の知り合いか、孫悟空。
いや、でもよ、 <laughs> 一緒に戦ってくれるみてえだな。
Nawet nie chyba, a stoi po waszej stronie. Eee, dobra, pokonaj Raditza.
雑魚が何人増えようが結果は一緒だ。
力貸してくれんのか。
足を引っ張るなよ。
俺の声、聞こえていますよね。俺は年のうちから通信でサポートさせてもらいます。いいですか？ラディッツは本来の歴史より強く、さらに残忍になっているようです。悟空さんたちがとどめを刺せるよう、ラディッツを倒してください。
カカロット、貴様、たった一人の兄を殺すつもりか。
おめえみてえにひでえやつ、兄貴じゃねえって言っただろ。
もうやめた。俺は心を入れ替えた。おとなしくこの星から引き上げてやる。
No, i zaliczamy. I Raditz leży. Hmm. O, nowy poziom.
貴様、な、何をする。
今だ、ピッコロ、やれー！
魔漢光殺法。いや、
No niestety zakończyło się tak jak standardowa historia.
ちくしょ
Czyli tym, że Goku też zginął.
う。
Ale przynajmniej jest tak, jak być powinno.
ざ、ざまみやがれ。な、なんだったんだ、あいつは。
No, wróciliśmy do swoich czasów pewnie.
お疲れ様です。素晴らしい動きでした。とても初めてとは思えませんよ。
Dziękuję ci. To było cudowne. Jakby to nie był twój pierwszy raz.
不要に歴史を変えることなく、無事歴史の改変を食い止めましたね。
Udało ci się zapobiec historii. Dobra robota. I to bez żadnych skutków ubocznych.
これであとは時の界王神様に巻物をまとめてもらえば全て解決と。
Dobrze, gdy tylko najwyższa Kaj czasu spisze to w zwoju, sprawa będzie załatwiona.
あ、悟空さんのことなら心配いりませんよ。ちゃんとドラゴンボールで復活しますからね。
O, o, nie martw się o Son Goku. Zostanie wskrzeszony za pomocą smoczych kul.
それから実は歴史の改変が起きているのはあの巻物だけじゃないんです。
Ach tak, ten zwój nie jest jedynym, w którym e, doszło do zmiany historii.
また準備ができたら声をかけてください。お願いしますね。
Porozmawiaj ze mną w wolnej chwili. Nie śpiesz się. O. Możesz teraz korzystać ze wszystkich sklepów w strefie sklepów. Tak, wiem, Trunks, że chcesz ze mną pogadać, ale ja chyba chcę sprawdzić coś innego. Mm. Mm-hmm. Aha, czy jeszcze nie mam super ataków? Tutaj też nie. Kontrol Q. Aha, fajnie wiedzieć, że mam coś, a czego nie użyłem. Wzmocnij atrybut. Mm, bo mam sześć atrybutów. Max zdrowia. A... I... Dobra.
Dobra. To tym em, akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, e, aby dać znać e, w komentarzach, e, czy chcecie to na odcinkach, czy na live'ach, aby kontynuować historię. E, czekajcie, e, nie to. Czy chcecie, aby kontynuować historię na odcinkach, czy na live'ach? Pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji, a my kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, na razie, cześć!